Panowie policjanci, jeśli to jest prawda, to uważajcie. Wpierdol wam spuścimy nie my. Wpierdol wam spuszczą wasi koledzy. Policjanci. Nie bądźcie kurwa nadgorliwi, ludzie w mundurach policyjnych. Nie myślcie, że nikt was nie odnotowuje i nie zapamiętuje. Wśród was są naprawdę dzielni ludzie, prawi ludzie. Za psucie ich wizerunku dostaniecie wpierdol. I powiem wam tak,
Ale też sami oczyszczajcie swoje środowiska, a nie tylko, że wiesz.
poczekaj, jak policjant będzie napierdalał policjanta idiotę, to naprawdę będzie boleć. To wydarzenie, wbrew pozorom, teraz mówię do was, przyczynia się do naszego zwycięstwa. Bo podkurwiacie ludzi, którzy nie chcą się dać podkurwić. Miejcie tego świadomość. Jak to się skończyło z panią Kubalą?
No, sprawa się teraz toczy.
Jaka?
No, prokuratura prowadzi.
Prokurator przeciwko niej czy przeciwko policjantom?
Zobaczymy. No, ona przeciwko policjantom też. A prokuratora nie wiem, chyba przeciwko policjantom.
No i zobaczcie, jak myślicie?
Czekaj.
Zadam wam pytanie, jak myślicie? Czyją stronę wezmą prawnicy? Swoją czy waszą, policyjną? To właśnie jest wojna domowa. Polaryzowanie postaw społecznych i społeczeństwa. Do tego to dojdzie.
Zobacz.